Chcecie zobaczyć ulubione prace instalatora? No to dzisiaj ekwilibrystyka kominowa. Mam nadzieję, że żaden kominiarz by się nie powstydził. Patrzcie, jaki profesjonalny zestaw kominowy, kominiarski. Najprostszym punktem programu jest wykonanie dziury w części, w której będzie kolano już montowane od strony kotła. A ekwilibrystyka rozpoczyna się na dachu, na kominie. Nikt nie był w stanie mi powiedzieć, czy ten istniejący wkład jest prosty, czy nie. Lustereczko, powiedz przecie, czy ten wkład ma światło dzienne. Nie ma, no to zabawa. Czyli po prostu mamy gdzieś komin wahnięty, czyli nie idzie prosto w dół. A co za tym idzie, będziemy mieli kłopoty. Albo po prostu zabawę. Najpierw wrzucam kulę, aby linka zeszła do samej kotłowni, a przy okazji zmierzymy długość przewodu spalinowego. A kto zgadnie, jaki to węzeł? No? Dla pierwszego będzie nagroda, a dla kolejnych uśmiech prezesa odciśnięty w betonie, uzbrojonym po zęby. My tu gadka szmatka, a tu już przewód spalinowy powoli wprowadzamy do przewodu kominowego. Co? Co się nie zmieści? Jak się popieści, to się zmieści. Trzeba być zawsze optymistą, a przynajmniej dobrze poinformowanym optymistą. No i o dziwo poszło całkiem nieźle. Cyk i jesteśmy już w kotłowni. To jest właśnie to kolano końcowe, do którego będzie wpięty cały system spalinowo-powietrzny do kotła. Trzeba tylko teraz ustalić wysokość, tak aby kondensat zbierający się w tym przewodzie mógł być odprowadzany w stronę kotła. To jedna z najważniejszych rzeczy. A tu, szczerze mówiąc, nie mam jeszcze pomysłu, bo ani skrócić, ani wydłużyć. Bo od strony kotła jest to bardzo proste i wygląda tak.